Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w GTA Vice City. Przyznam się bez bicia, że tą misję wykonuję już drugi raz. Znaczy, drugi raz, ten filmik nagrywam już drugi raz, dlatego, że nie mogłem wykonać misji u tego pieprzonego Richarda, ponieważ musimy płynąć jaką zasraną łodzią, a ja tym gównem nie potrafię sterować. Oczywiście jak wszystkim, ale wyjątkowo łodzią.
Let me guess.
Dobra, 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 pokażę wam dokładnie, o co chodzi.
We got some competition.
Pulling a rabbit out of your ass or pulling quarters out of your ears.
So, Tommy, we know those dealers were bad deals, so why in the hell are we running errands for 'em?
Dobra, także musimy teraz być pierwsi tą łodzią.
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
Mamy czterech konkurentów.
I like your style, man. Real fresh.
I zapewne coś zaraz odpieprzę.
But dance, fans, dance!
O, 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 widzicie, jak mi się wpieprzają w drogę? Suki?
Or if I need money. Exactly. Listen, I was just like you at one time, except I didn't wear makeup.
Spieprzajcie! Cudownie.
That would get you a firm beating where I I'm happy to give you a sample of my course, Learn, Start Doing.
O, cicho, może się uda.
I promise you'll run out and buy some colored clothes and listen to some music other than people droning on and on for half an hour about how much it rains in Manchester.
Cicho, jestem pierwszy.
Life is what you make of it. Look at me. I got a condo, a hot tub, a lot of girls.
Nie!
Listen, you're really bringing me down, which is hard to do.
Uda się, uda się, uda się!
Many times.
Fuck yeah!
Sometimes I barely come back.
Jest! To jest tak naprawdę piąta próba.
Yourself, they're coming from all over.
Oh shit!
Got 'em. Head for the end, fast as you can.
Tego to się nie spodziewałem, ale okej.
You and I can go to business together.
Wy suki, gincie!
Look, had enough of this love fest. You're a motivational con man.
O, aż nas glina goni, cudownie.
You are a maniacally depressed loony with an ego.
Ktoś jeszcze? Zapraszam.
You guys should hate each other.
No dobra, chyba nikogo nie ma.
She love this? Those guys are so super. Listen, I just wrote another poem.
Ha, ha, ha.
If I had a flower for every time I think of you, forever in garden.
Dobra, na razie czysto.
And I just wrote a poem too. Shut up, you weird, pathetic people.
O shit, nie mówcie, że będę musiał helikopter zestrzelić.
Comprende? We're not here to recite poetry or sell motivation tapes or talk to dead people.
O, o.
We're here to address the issue.
Okej.
Anyway, let's take a break. We'll be right back.
Gincie!
Vice City Public Radio.
Dobra!
Definitions here are
Leżysz! Dziękuję, dobranoc.
If you haven't given end of VCPR and
Ha, ha, ha. Dobra, policja już mnie prawie nie goni. O, tam widać kolejną łódź.
That's right, Michelle. You might as well throw a brick through the window and loot the place. How selfish you people are. This is public radio, serving the public with everything that is important.
Chyba będę musiał ją zestrzelić, tak mi się wydaje.
More trouble up ahead!
Gdzie?
Send us your money. I'm going to say this over and over.
You want some of this?
Michelle, I don't want to hear her begathon tantrums. She cares about this station, unlike you. Think of how much money you spend on drive-through fast food and commemorative plates. Take that money direct to me, Jonathan Freeloader, Starfish Island, Vice City.
A czemu tego nie mogę zestrzelić?
Now, back to the show with Maurice Chavez. The Asshole.
You're correct. He is an asshole.
Good shooting, my friend. You're a real proper grade A lunatic.
Jest, pięknie, poszło. Za piątym razem, ale poszło.
See you around, Tommy.
Mówię wam, wtedy za pierwszym razem wdygałem się na taką wysepkę tą łodzią i potem już nie mogłem stąd wyjść. 10 tysięcy! Ja pierdziu. Dobra. Wdygałem się w taką wysepkę. Dres dostarczy do sklepu Jack Sport w czymś tam. Nie doczytałem. Za pierwszym razem właśnie wdygałem się na taką wysepkę i nie mogłem wyjść. Kurde, w jakimś labiryncie pieprzonym jestem. <gasps> Ho, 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 ho. Ale wpadłem! Okej. Dobra, musimy stąd wyjść. I gdzie muszę iść? Chyba tutaj, tak mi się wydaje. Kubańczycy. Jesteś tutaj. <laughs> Chyba zadzwoni telefon, tak mi się wydaje, i dopiero potem dostanę jakąś misję. Ponieważ u Richarda już niczego nie ma. Chyba że muszę jechać do tych Kubańczyków, co mi się właśnie wydaje. Ponieważ teraz mam zaznaczone na minimapie. Ale najpierw muszę stąd wyjść. I oczywiście muszę także zmienić strój tego Kubańczyka, bo troszkę kijowo wyglądam. No wyłaź. Okej. No znów się wpieprzyłem w to samo. Fuck you. Czekajcie, bo już nie wiem, jak ja mam stąd wyjść. Tutaj raczej nie. Ktoś jest naprawdę bogaty. Taką chatę mieć to uuu. Czy ja w ogóle dobrze idę? Dobrze idę, okej. To chyba była najgorsza misja ze wszystkich misji dotychczas. Do tej pory. Tak strasznie mnie denerwowała, że... Mój samochód! Dawaj go! Dawaj go! Dawaj go! Dawaj go! Dawaj go! No, o nie, opony przebiłem. Dobra, nie chcę już tego samochodu. O, tu jest, ten mój, ha. Że nikt go nie zadygał. Kurde, przecież w Vice City jest pełno, pełno złodziei.
Great is to have
Dobra, zachrzaniamy do Kubańczyków. Zobaczymy, o co chodzi dokładnie.
Sissy Stretch
Może jakąś misję dostaniemy, zobaczymy. O, koleś chyba kogoś potrącił. Nie wiem, czy to zauważyliście.
is to the
Co to jest? To jest dom chyba. Czekajcie, aż to muszę sprawdzić. Tab, właśnie, o tym mówiłem.
Yo, Tommy, it's Lance.
O.
Oh, nice to hear from you, Lance. Come on, man. Be cool, be cool.
I'm in the middle of something. What do you want?
Nothing. Just to say, you know, look, Tommy, we can do this thing. You and me, no problem. You know what I mean.
To troszkę tak pedalsko zabrzmiało.
We're going to have to, because otherwise we're going to be dead, Lance. We're in too far now. But thanks for the call.
Speak to you later.
Dobra, chyba żadnej misji nie dostaliśmy niestety. Znaczy nowego punktu, gdzie możemy wykonywać misję. Ale trudno, dobra, jedziemy do Kubańczyków. Mam nadzieję, że mnie nie zabiją. A właśnie, miałem kupić ten dom. Fuck, zapomniałem. A wydaje mi się, że dostalibyśmy garaż, ale trudno. Tap, kurde.
All right, me old China. It's Paul. I might have a little result for you, but I need to speak to you in person.
O, świetnie.
I'm enjoying a little R&R at the Club Malibu.
Jestem w klubie Malibu, cudownie, będziesz mi winien przysługę albo nawet dwie.
I reckon you're going to owe me a favour or two after this.
Dobra, na razie. Hej, yo, witajcie z powrotem. Otóż sorki za te cięcie, ale po prostu musiałem to zrobić, ponieważ gdybym tego nie zrobił, to byłby to najbardziej failowy odcinek na całym YouTube. Dlaczego? Dlatego, że po wykonaniu tej misji z tą łodzią udałem się do... Znaczy, zabrałem się za kolejną misję, także z łodzią. No i po prostu wyskoczyłem z tej łodzi, wpadłem do wody i nie żyję. Straciłem wszystko, co miałem, wszystkie snajperki, wszystko. Musiałem kupić sobie nową broń tutaj właśnie. Jadę teraz po Krugera, ponieważ go straciłem w kolejnej misji u tego Paula. Musiałem ochronić jakiegoś kolesia, musiałem go uwolnić. Ale niestety za pierwszym... Były 4 próby, za pierwszym razem. Za pierwszym razem nie miałem broni, bo zapomniałem kupić. Także mnie zabili od razu na początku. Za drugim razem jechałem z tym kolesiem i po prostu wysadziłem samochód. Po prostu. Za trzecim razem zabiłem niechcący tego kolesia podczas strzelaniny. Strzelaniny, kurde. No i po prostu za czwartym razem znowu to samo co za drugim razem, czyli rozpieprzyłem samochód. Dobra, kupimy sobie Krugera. O, już ta misja mnie denerwuje. Teraz jest piąta próba. Mam nadzieję, że się uda tym razem. Aha. Jeszcze motor wziąłem, ojeju. Nie, ja ten motor chcę zmienić, tylko znajdę jakiś fajny samochód i go od razu zmieniam, bo tu nie ma zabawy. Woohoo! Oh, shit. O, przepraszam, babciu. Nie! Ole fuks. O, prawie policjanta bym przejechał. Dobra, już ta misja jest blisko. I zobaczycie, jakie to jest papier... Znaczy, pozornie ta misja wydaje się być prosta, ale... No ja nie mogę, naprawdę nie mogę. Zawsze mam jakieś nieszczęście. W ogóle dlatego było failowe, ponieważ co chwilę... Oh shit. Zabrałem samochód, brałem samochód, który miał przebite opony. Samochód z przebitymi oponami i tyle. Czekajcie, weźmiemy sobie ten samochód już. Ponieważ potem będzie takie jakby... Znaczy będzie nam odliczać taki czas.
Tak jakby. Yeah. Dobra, także samochód mamy przygotowany. Tego klubu nie możemy kupić, jak widać, na razie niedostępne. Dopiero później. Czekając na śmierć.
All right, Mush, I'm going to save your Vera, mate.
What the hell are you talking about?
You know that wanker Diaz, the Buglemeister? He's got your boy Lance. Word is your mate tried to jump him. Didn't jump high enough, if you know what I mean.
Where did he take him?
All right, all right.
In plain English.
Keep your bonnet on. They got him across town to the junkyard. Bloody hell, you nutter.
Okej, mam nadzieję, że teraz się uda. Dobra. Yeah, jedziemy. Pojadę tą krótszą drogą, ponieważ dwa razy jechałem tą dłuższą. Dobra, sorki, musiałem zrobić cięcie, ponieważ ktoś mi wszedł do pokoju, jak zwykle. Ale wracając, dwa razy wybrałem tą dłuższą drogę. No i trochę tego czasu straciłem. Teraz spróbujemy tą drogą. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Nienawidzę tej misji, naprawdę już mnie denerwuje. A jak widać, wysypisko już mamy niedaleko. Oh shit. Okej, powolutku.
You still ain't learned moron.
Dobra, to już możemy wyjść z tego samochodu i sobie już wyciągnąć Krugera, ale to za chwilkę. Aha, powolutku, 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 już we mnie nawalają cioty. O wy, cioty. O, ale mu łeb odpadł, oh shit, to było dobre. Fucker! Pięknie nam to poszło. Wtedy było gorzej, uwierzcie mi. O, ktoś we mnie jeszcze nawala. Giń, szmato. Jak widać, oni też mają Krugery. Jak widać, o, tutaj są. I mają nowe broń, oh shit. Pięknie dostał w rączkę. A ile hajsu? A, dostał, udało się. Ha, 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 poumierali. Pozdychali. Szmaty. Temu kolesiowi dość szybko ubywa życie, jak widać. Dobra, elegancko. Ich jest troszkę więcej niż przedtem, tak mi się wydaje. O, to będzie koleś na dachu, znaczy na samochodzie. Na tej przyczepie. Giń, gnoju. I tutaj właśnie za drugim razem, za pierwszym razem, nie, za trzecim razem chyba, tego kolesia niechcący zastrzeliłem. I było fail.
All headshot, pięknie, dobra. Samochód mamy tuż obok, jak widać, tylko niechcący po prostu rozpieprzyłem oponę. Nawet nie wiem jak. Mam nadzieję, że teraz się uda, naprawdę, bo już mam po prostu tej misji dosyć.
There goes my cable planning going to shit.
Tak, mój plan wziął łeb przez ciebie, Lance.
Thanks to you. You screwed up real good, Lance.
He killed my brother. What do you expect me to do, mow his lawns?
We're gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out. You okay to use a gun?
Sure, I guess. Nice to see you too.
Let's get out of here.
Dobra, zabierz go do szpitala. Dalej, wchodź tutaj. Mam nadzieję, że teraz się uda.
Where I explain the mysteries of style.
Dalej. Czekam, czekam.
Or take the new accelerated course that will have you laughing and hugging strangers.
No gdzie ten debil jest?
Motivate, demonstrate, then motivate again.
Chodź tu.
Just listen to these endorsements and remember, these people volunteer.
Okej, i naprawdę, jak nie przebiją mi opon, to będzie dobrze.
I've been on the Complete program, and I have to say, I'm finally going to start my career in being a well-paid rich person.
Jak przebiją, no to będzie lipa. Oh shit. Powolutku, powolutku.
Yeah, I've been thinking that way for success for a while.
Spieprzajcie mi z tym. O, jak widać, goni mnie pełno teraz tych
Call now and sign up for my Think Your Success program.
Kubańczyków.
And if you want to think really great,
Okej, może się uda, naprawdę, bo teraz będzie o wiele lepiej. Wtedy miałem co chwilę przebitą oponę i naprawdę ciężko się z takim czymś jedzie.
just do it. Sweaty leather tracksuit?
Powolutku, powolutku, żeby tylko nie rozpieprzyć tego wozu.
Missing? Complete the look with a sign insignia.
Zapomniałem, jak się ogląda za siebie, jak się zmienia kamerę, abym widział, czy gonią mnie nadal.
One-stop shop.
Ale pewnie jo.
Complete the look.
Tutaj nie, tutaj nie. Dobra, lepiej niczego nie klikam, bo wyskoczę z samochodu jakimś cudem i znów będzie fail. Okej, uda się chyba, w końcu.
Get patched up and meet me on the bridge to Star Island, okay?
Elegancko. Aha, dobra, to będziesz czekał.
Okay, I got you.
W porządku. No w końcu, Boże, naprawdę już mam dosyć tej misji. Tak mnie denerwowała, że to jest po prostu masakra. Także wykonamy sobie teraz misję u Richarda znowuż. Ale na początek, nie, nie zapiszę gry, nie. Nie mam niczego do stracenia, broń sobie mogę kupić tam obok siebie. Spieprzaj, dziadu. Ten samochód jest beznadziejny, bo wolny oczywiście. Oj, nie tędy, nie tędy, nie tędy, nie tędy, nie tędy. Je, on miał ścigacza, daj go, daj go, dawaj, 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 dawaj. Konfiskujemy, kolego. Koledzy, do widzenia, dziękujemy. <gasps> Oh shit! Oni do mnie idą. To tak groźnie wygląda. Uciekamy. Elegancko.
Domestibot. He's 3 foot high.
Only says 10 phrases. He's the friend you've always dreamed of. Order Domestibot today.
Shit!
Hello, I am Fernando Martinez.
Ale fuks.
I think by now you know I'm not an emotional kind of guy.
Kurde, co oni tak skręcają?
People
Zajebiście. Kurde. A, miałem już nie jeździć motorem, ale trudno. Czekajcie, odbierzemy ten telefon głupi.
Tommy, Tomas is Cortez.
Nie możemy niestety podczas rozmawiania jeździć.
Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo. Them hypocrites. They spend 100 years stealing from poor countries, and they call me a thief, huh? <laughs> I'm going to need your help as soon as possible, amigo. So please hurry, huh? Tommy, I need you, all right? I hate the damn French.
Dobra. Ale na początek wykonamy sobie misję u Richarda.
I'm
To będzie trzecia misja chyba, ponieważ dużo faili było.
Makes it make sense. Even singing for the Casanova. Who knows? Music can be anything. Food, model trains, houses, diapers, whatever you think. We've got
Ul, koleś poleciał na górę. Ho, ho, ho. Wymazanie.
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
I've been saving for a rainy day.
<laughs>
You like?
Yeah, I like.
Wow. M4, coś nowego.
This place is gonna be crawling with assholes. Be careful.
Don't worry, Tommy. I'll cover you.
Giń, frajerze. Tam kolejni delikwenci. Pyk, pyk. A ta broń ma rozrzut. Pięknie, headshot. Dobra, udało się go zabić. Tam widać kolejnych delikwentów. Dostał headshot. Podejdziemy bliżej trochę, bo to nie ma sensu z takiego daleka napieprzać. Okej, powolutku, powolutku, powolutku. Fuck you, dziwko. Ale którędy ja mam tam wejść? Chyba naokoło. Tam, gdzie mamy taki basen. Kolego, jesteś tam obok? Gdzie go zwiało? Hello, koleś, gdzie jesteś? Co za koleś? Co on zrobił?
Gincie, suki. Okej, chodź za mną, Lance. Kurde, mogę sobie kupić kamizelkę. Troszkę nie pomyślałem, nie wiedziałem, że tu będzie ta misja. Ale trudno. Kurde, już mnie gonią dwie gwiazdki. Drugi poziom poszukiwań mam. Nie! Ole fuks. Ole mu łeb rozpadł się na kawałeczki. Kolejny, mnie atakujcie, a nie tego mojego kumpla. Ja tu jestem waszym wrogiem. Ten koleś ma jakiegoś zeza chyba. A powiedział, że umie się posługiwać bronią. Oszust. Okej.
Diaz must be inside.
Diaz musi być w środku, musi być. O, tu... Oj, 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 oj. Ile koleś ma tych ochroniarzy? Jak widać, padają jak kaczki. Nie! Tą stroną mam pójść, czy nie? A, nawet nie zdążył strzelić. Tu ktoś będzie? Nie, tu nikogo nie ma. Chociaż nawet nie wiem, czy w dobrym kierunku idę. Gin, szmato. Dziękuję, dobranoc. Tu na pewno ktoś jeszcze będzie. O, tak jak mówiłem. Dobra, Lance, troszkę sobie tam, wiesz, poatakuj. Gin. Gin. O, ale mu łeb się rozpadł. To widać kolejnego buraka, okej, padł. A, widać Diaza już, on pewnie...
Diaz! I've come to take over your business!
Tommy, you betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you real soon!
You sorry yet?
Koniec. Po tobie. O, tu go kolesia mamy. Gin, śmieciu. Tylko nie zabijaj mi mojego ziomka. Pięknie. Elegancko. Poszło za pierwszym razem.
You stupid pricks! My beautiful house! Look what you've done to it!
This is for my brother!
I trusted you, Tommy. I would have had you made.
Say goodnight, Mr. Diaz.
Oh no. Posiadłość zdobyta, zajebiście. <laughs> Także mamy piękną chatę. Dostaliśmy 50 tysięcy i to tyle, ludzie. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie mój kanał, ponieważ to zawsze motywuje. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.